Dziękuję widzowie, jest mi bardzo miło, że mnie subskrybujecie. Subskrybujcie mnie, a nie Lolo.
O nie, no kto dzwoni do mnie o tej godzinie?
Reagujemy na jego filmy.
Przecież jest tak późno, no nie, jeszcze jest... Która jest godzina? Przecież jest środek nocy, przecież to normalnie trzecia w nocy, kto normalnie o tej godzinie dzwoni?
Gdzie on ma ten telefon w E Q?
Przecież to jest nienormalne. O dobra, idę do mojego pokoju, żeby odebrać Ale jak się dowiem, że ktoś dzwoni do mnie z jakiegoś błahego powodu, to naprawdę nie daruję.
Patrzcie na jego E Q.
I naprawdę się wtedy dowiem, kto to robi.
I zaraz.
Dobra, muszę odebrać ten telefon, bo ja nie mogę.
No naprawdę.
Idę, Lulu, halo? Czemu do mnie dzwonisz o tej godzinie?
No dobra, już.
Czy wiesz, to jest godzina jest trzecia w nocy?
Pomocy, pomocy.
Ale co pomocy, co ci się stało? Głodna jesteś? Pić się chce, czy co?
No na pewno.
Lolo, czy to ty?
Trzeciej, o trzeciej nocy.
Jest strasznie, naprawdę.
Ale spokojnie, Lulu, o co ci teraz chodzi?
Co się stało, Lulu?
Chcesz do niej przyjść? Może, wiesz, może mam PlayStation, może pogramy na PlayStation, a może coś innego.
Nie, nie wiem, co, co mi się dzieje. Nie wiem, gdzie jestem.
Halo, Lulu?
Jestem uwięziona.
Jak to nie wiesz?
Lolo,
Ale Lulu, gdzie? Jak
Jak to?
biegnij szybciej.
ci pomóc? Lulu, halo!
Biegnij szybciej.
Ale co...
Pomóż.
Co się stało? Czy wy to widzieliście? Czemu się Lulu rozłączyła nagle? Ej, ale jak to jest możliwe? Przecież... Co się dzieje, Lulu? O nie, Lulu, co się stało? Musimy ją uratować. Tylko ja sam nie dam rady, przecież jestem małą, żółtą owieczką.
Nie.
Będę musiał chyba poprosić Papilona o pomoc, tylko jak on się dowie, że o trzeciej w nocy do niego przyszedłem, to naprawdę będzie nieciekawie. No dobra, ale szybko idziemy do Papilona! E, dobra, szybko nogi za pas i idziemy, idziemy.
Paliona, a nie papilona.
Zobaczcie, jakieś ciemno. O, ja nie mogę. No w ogóle tu mam różowe auto, fajne takie autko, dobra.
Nie.
Idziemy sobie do Papilona. Zobaczcie, on jest na pewno u siebie w domu. Mam te kamery, muszę te kamery usunąć. No ile można mieć kamer w jego domu? Pewnie jest na pewno z tego powodu niezadowolony.
No.
Dobra, idę do niego.
Też tak myślę.
Tylko żeby go dora...
O, idę
O.
Kto
spać.
Yy, Papilon, jesteś może tutaj?
normalny idzie o tej godzinie spać? O trzeciej w nocy.
Cześć. Papilon?
Kto idzie normalny?
Jesteś?
Napiszcie w komentarzu, kto idzie o której godzinie spać.
Halo, halo, Papilon! Odezwij się do mnie! Co ty, lunatykowałeś? Ty na, na, na stojąco spałeś? Ty, ty jesteś normalny?
Spałem, zasnąłem, Lolo, co się dzieje w środku nocy?
Słuchaj, wiem, wiem, że jest trochę dziwne, że przychodzę do ciebie w środku nocy, ale jest sytuacja awaryjna.
No bardzo.
Alarm czerwony, a dokładnie alarm
Jaka, jaka?
Lolo, mam nadzieję, że to nie jakieś głupie żarty, bo naprawdę ciężki dzień miałem.
różowy. Ja wiem, że miałeś ciężki... A co się stało, że miałeś ciężki dzień?
Oj, dużo pracy.
A, tam praca pracą. Ale słuchaj, jest, dostałem bardzo dziwny telefon.
Jaki?
Siedzę sobie u siebie w domku, już normalnie po dobranocce, położyłem się do łóżka, nagle dzwoni telefon i mówi do mnie Lulu. Mówi coś, że jest strasznie, że trzeba ją uratować, że jest gdzieś daleko więziona.
Lolo do ciebie dzwoniła, ale co?
No właśnie, mega dziwne, że ona, ona chyba pierwszy raz do mnie zadzwoniła, to znaczy, że mnie chyba kocha.
Nic.
Ale dobra, nieważne. Chodzi o to, że musimy...
Czemu nie do mnie zadzwoniła?
Lulu to palion.
Ej!
No bo to bo ja jestem Lolo, a ona jest Lulu, a ty jesteś Papilon, no to dla mnie logicznie, że do mnie zadzwoniła.
Lulu jest
Dobra, ale chodzi o to, że
Co ci mówiła?
palion.
właśnie musimy ją jakoś uratować, bo ona mi powiedziała, że jest strasznie i jest gdzieś chyba, nie wiem, uwięziona czy coś Znaczy, wiesz co?
Lulu jest palion się potrzeba pod Lulu.
Jak ty pilnujesz swojej kobiety?
Widzowie.
Nie, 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 wiesz co, mi się zdaje, że to jest prank, ale lepiej dmuchać na zimne, nie?
No ja, jaki prank, ale ja, no, kto by sobie żartował z takich rzeczy?
Za niedługo trailer.
No, no nie wiem, na przykład ty.
O?
No na przykład ty byś się czasem tak żartował, takie rzeczy.
Nie, no mówię ci pierwsze co jest z ręką na sercu.
No dobra, ej, no to co? Dobra, ale skoro Lulu dzwoniła, że jest gdzieś w strasznym miejscu, to straszne miejsce to jest jedynie twój domek. <laughs> Nie, no dobra, dobra, nie,
Aha.
Czy to jest strasznego, widzowie?
<laughs> musimy znaleźć poszlaki.
Takie żarty, ha, Lulu nie ma i jeszcze zażartujesz z mojego domu.
Zamieńmy się w detektywów, bądźmy detektywami. Musimy znaleźć jakieś poszlaki, musimy przede wszystkim zobaczyć, o co tu wszystkim chodzi.
Nie.
Przecież...
Nie, poczekaj Lolo, zróbmy tak.
Jak?
Nie.
To jest misja pod tytułem Miłość.
Miłość rośnie, bo...
I jeżeli ta misja jest pod tytułem Miłość, to ty ratujesz Lulu, a ja idę spać.
No. To co? Nie, ale nie bądź taki. No musisz mi trochę pomóc, no co ty? Ja, ja ci zawsze pomagam w każdej sytuacji.
Lolo,
Okaż się przyjacielem, ja sam nie dam rady.
ale, ale ty, ale ty zawsze mówisz, że nie dasz rady, właśnie w końcu dasz radę.
Jestem tylko owieczką.
Lolo, jesteś mężczyzną, dasz radę, poradzisz sobie.
No,
Lolo, o Lolo.
no nie, nie, na pewno, no nie chcesz mi pomóc, przecież wiem, że jest późno, ale, ale jesteś moim przyjacielem, a przyjaciel nie zostawia się w takiej sytuacji. Ja bym ci pomógł.
Lolo, ja ci będę kibicował, trzymaj mój piękny miecz
O, to mieczyk się przyda, zieloniak, dobra, ale ci go zwrócę.
i, i, i działaj. Ja liczę, że ty w końcu coś sam załatwisz, dobra?
Dobra. Dobra, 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 dobra! Lolo! Lolo jest najlepszy! Lolo się na pewno uda.
Nie.
Dobra, musimy znaleźć jakieś poszlaki. Czy tamten szkielet jest poszlaką? No zdaje mi się, że chyba nie jest poszlaką, ale dobra, co mi się kojarzy z Lulu?
No nie.
Z Lulu kojarzy się kolor różowy, kojarzą się owieczki i kojarzy się e, miłość, więc musimy znaleźć coś, co jest w jednym z tych trzech rzeczy. Dobra, czy to różowe auto nie...
Kto nie umie czytać, to wam już mówię.
O, dostałem od szkieletora. Szkieletorze, zostaw mnie, proszę!
Dajcie suba, dajcie suba, dajcie suba, dajcie suba, dajcie suba, dajcie suba, dajcie suba.
Czy to różowe auto może w jakiś sposób e, sygnalizować, że tutaj była Lulu? No pewnie tak, ale w sumie to nie do końca. Czy coś w moim domku może wskazywać na to, że będzie jakaś poszlaka? Ale tutaj nie ma żadnych poszlak. To są jakieś mlecze i różowe kwiatki. Ej, różowe kwiatki! Mamy tu różowe kwiatki! Czy te różowe kwiatki mogę zostawić Lulu? No piszcie w komentarzach, czy myślicie, że to może być od niej.
Mm, tak.
Myślę, że musimy iść tą, za tymi kwiatkami, bo te kwiatki powinny nas do czegoś doprowadzić, tylko do czego? Ja muszę wziąć swój miecz, w sumie to jest miecz Papilona, ale wezmę go, bo pożyczył mi ten miecz i będę musiał dotrzeć do miejsca, w którym Lulu jest prawdopodobnie uwięziona, ale ją oczywiście uratujemy. Dobra, czekajcie. Czemu te... Czemu te kwiatki prowadzą do tego różowego domu? To jest... To jest palionka? No nie, no czemu... Czemu do domu palionki mają prowadzić jak...
To tym bardziej kwiatki, które mogłyby być od
Widzowie, jeśli chcecie drugą część, to dawajcie subskrypcję. Jeśli nie chcecie, to wasza strata. Będzie druga seria fajna. Polecam Tygrysek. Kocham was, widzowie. Jeśli chcecie drugą wersję, dajcie suba, dajcie suba. Bo jak nie, to nie będzie drugiej serii też. dwa tysiące pięćset.